Zwycięsko zdobywając trzy punkty, a więc czyżby mała niespodzianka? Chyba jednak nie.
sześćdziesiąt siedem i siedemdziesiąt siedem.
I na Państwa ekranach Mirosław Cierniak pojedzie za chwilę w wyścigu trzecim z toru czwartego w kasku żółtym. Partnerować mu będą, czy raczej rywalizować z nim będą w tym wyścigu Robert Dados, kask czerwony, pierwsze pole startowe, Janusz Kołodziej, kask niebieski, tor drugi oraz Piotr Protasiewicz, kask biały i tor trzeci. Piotr Protasiewicz przed chwilą na Państwa ekranach drugi od lewej, a to młodziutki Janusz Kołodziej dwudziestego siódmego maja skończył siedemnaście lat, a więc dopiero u progu żużlowej, wielkiej żużlowej kariery. Podobno ogromny talent, potwierdzał to wielokrotnie w zawodach nie tylko młodzieżowych. No i nie jest tajemnicą, iż wielu prezesów polskich klubów ma chrapkę na tego młodziutkiego siedemnastolatka. Dados, Dados czy Protasiewicz? No jednak Dados, Protasiewicz drugi. On świetnie zna ten tor. Tutaj w dziewięćdziesiątym piątym roku wraz z kolegami zdobywał tytuł drużynowego mistrza Polski. Tu także jeździł wówczas, kiedy rok później wywalczył tytuł mistrza świata juniorów. A nie tak dawno przecież wygrywał na olimpijskim tegoroczny złoty kask. Zrobił to zresztą we wspaniałym stylu, atakując do końca w decydującym wyścigu Sawinę i w tej chwili coraz bliżej prowadzącego Roberta Dadosa. Kołodziej trzeci, Mirosław Cierniak na miejscu czwartym. Cierniak to wychowanek Tarnowa, a więc doświadczony tarnowianin za plecami Młokosa. Młokosa, który jednak naprawdę już bardzo wiele potrafi. Kończy się ten wyścig trzeci. Nie zdobędzie punktów Cierniak, jeden będzie na koncie młodego Kołodzieja. Wygra Robert Dados, który obejrzał się w tej chwili, sprawdził, gdzie Piotr Protasiewicz, Protaś na miejscu drugim. A więc no także i tu nie było niespodzianki. Trudno uznać przegraną Protasiewicza z Dadosem za takową. Zresztą Robert Dados, podobnie jak Protasiewicz, był także mistrzem świata juniorów, a więc oglądaliśmy zawodników, którzy nie tak dawno jeszcze zapowiadali się na supergwiazdy światowe. Piotr Protasiewicz chyba jednak nie osiągnął górnego pułapu swoich możliwości na arenie międzynarodowej. Przed Dadosem po poważnym jego wypadku, długiej nieobecności, chyba jeszcze jednak szansa na powrót do światowej elity, choć na pewno nie będzie to takie proste.